Hejka widzowie, a dzisiaj będzie historyjka. <laughs> Przepraszam, właściwie nie historyjka, tylko meblowanie domu. E, ogólnie to jak lubicie oglądać trochę Boga i tak właściwie czasami możecie patrzeć o takie fryzury i szukacie je w dodatkach. No to nie znajdziecie ich tak to w pakietach ubrankach, tylko musicie dokupić taki dodatek, wiecie, gdzie można robić dodatkowe ludziki. No, bo chyba zauważyliście, ech, że zawsze rodzice, zwykle i niektórzy dzieci brałam po prostu z różnych dodatków. Dobra, nie przedłużając, zaczynajmy. Jak widzicie, tu mam trochę przygotowane rzeczy. No, ale na razie rodzinki wam nie zdradzam. To jest tajemnica. No i ogólnie nie wiem, co tu robię. Te materac. Okej, uznajemy to jako normalne. Ale rodzinę mogę wam pokazać. Okej, to, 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 to. Ech, ech, okej. No tak, bo ja to chyba przenosiłam. Ale co z nią się stało? Nie wnikajcie. Ale tata mi zniknął i nie mam. Dobra, a teraz meblujemy. No bo to jest właśnie taki odcinek, gdzie meblujemy, a nie się kupiamy.
Ja tu się bawię. Ej, co ty robisz, smutek? Jakiś dziwny dzień? Nie, jestem zmęczona, idę spać.
Zaniesiemy to tam. Tak to w meblowaniu przeszkadza, bo wszystkie rzeczy oczywiście zostają. No bo tak to będzie można było je układać. Zostawione. Nie wnikać. I te... Teraz tak. No dobra. Teraz zaczynamy na serio.
Co ty robisz, radość?
Chwila, moment. Ehm, dobra.
Ty się
Może by tu dać taką lemoniadę, no i nie wiem, takie dwie szklanki. No może to wyglądać fajnie.
Okej, to teraz może damy jakieś tu do domku obrazy.
Wielkie powiedziałam.
Na przykład takie.
Wielkie. Wielkie.
I może taką tablicę.
Wielkie.
O, ja nie wiedziałam, że mam to serduszko.
Wielkie.
Okej, okay, nie waga.
Wielkie trzeba.
To tu dywan. Oczywiście mój ulubiony. Taki, bo on chyba do tego stylu pasuje, nie? A poza tym lubię dywany. Jak nie wiem, co położyć, to po prostu dywany.
Widmo, no dobrze. Strasza je.
Hej, okej. Teraz wyjdźmy na sa- a światło jest. Mm, nie wiem, czy dodać bardziej takie właśnie dla zwierząt do zabawy, które się niezbyt bardzo mieści, czy bardziej takie posłania. Ale poczekajcie, to może stać tak. Możemy to trochę przesunąć. I to wygląda tak.
To mi.
Albo nie.
Bum.
No poza tym, co jakieś zwierzę będzie spało w salonie.
Co wy robicie?
Okej. I jakby słyszeć odgłosy w tle, to przepraszam.
Gdzie jest radość? Właśnie nie wiem.
Eee, no tak. Jak ktoś ma rodzeństwo w tym samym pokoju. Ech, to wie jak to jest. Chyba bardziej tak.
Żeby tak nie robiła.
O, jakby co, to tu, o nie wiem czy widzicie.
Co się stało?
Te takie pineski to będą na zdjęcia.
Tylko mam czerwonego.
A więc nie wnikać czemu sam. Okej.
No jeszcze czas się straszyć.
Może coś z tego by się tu przyda.
Normalne. Przecież normalne.
Nie wiem czemu coś z tych rzeczy, ale na przykład tu taka torebka.
Hmm.
Git? Myślę, że dobrze.
Okej, koniec.
Nie wiem, jak wy myślicie.
Teraz się bawimy.
A ja myślę, że dobrze. A możecie pisać w komentarzach.
Czekajcie, wezmę moje okulary, gdzie ja skoczyłam.
Nie musicie oczywiście, bo czemu musicie? No to jest głupie rozkazywać <laughs> komuś.
Nie no, jeszcze zrobię jakiś przepis. Zrobię sobie torty albo coś.
Ech, no tak. To jest głupie po prostu. Nie wiem, czemu ja już zaczynam ogród. Po prostu już chciałam sobie przygotować. No tak. <laughs> Oj, tylko jest jeden problem. Tą kuchnię przyniosłam tutaj w tę głęboką. I nie wiem, co tu zrobić. Hmm.
Co się stało?
Czekajcie, muszę pomyśleć, co tu można byłoby zrobić. Na pewno może być taka... O, może taki kącik.
Co się stało?
Wiecie, taki na przykład do czytania.
To jedźcie, to wam nie powiem.
Że na przykład tu.
Moich urodzinek nie pamiętam.
Mm. Mhm, może roślinę, no bo taki kącik.
Co to za płacz?
O, jeszcze już mogę wam pokazać jeden sekret.
Co?
Hmm. Tu będą książki. Pytacie się jak? Tego tu nie będzie stać, bo tu mogłaby być na przykład.
Bo ja coś słyszę jakieś płacze.
Hehehe, kombinuję.
No właśnie nie wiem, o co chodzi.
Taki piesek. No właśnie, i jak to zrobić?
Zaraz płacze i chyba tak.
Tylko jedno pytanie.
Do naszego pokoju.
Gdzie ja mam do pakowania prezentów, jeśli nie znajdę?
Bo coś mi
A wy macie takie?
się stało.
To możecie mi powiedzieć, bo ja ogólnie nigdy nie pamiętam takich najprostszych rzeczy, na przykład gdzie to właśnie jest.
No tak!
Także
Przecież są jej urodziny!
tutaj są tak. Tutaj już mam.
A więc tak, i ja chcę czekoladowy tort.
O, tu.
A nie chcesz... No dobrze, czekoladowy ci zrobię.
Teraz jest tak, pakujemy.
To gdzieś ja ci zrobię, okej?
I więc tak. To chyba można tak na ścianę otworzyć, bo wiecie. I ja oglądałam takie sekrety, no i było pokazane, że tak się da. <gasps> Czy wy to widzicie? Mi się udało. Ej, widzowie.
Zrobię przepis.
Się to udało to tu położyć.
Przepis gotowy. Czekaj, jeszcze... Czekajcie, jeszcze nie zrobiłam tego przepisu.
No dobra, trochę za nisko. Bo to nie widziałam. Ale taki papierek. Nie pytajcie, co się dzieje, bo ja nie wiem. Ten papierek możemy dać tu. Że niby. No taka rodzinka. Okej. Mhm, no to teraz musimy jeszcze raz. To. Tu później wyjmiemy książki. A to... O, i super, teraz jak git, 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 git. I drugi papier może być. Okej, to teraz wyciągniemy te najładniejsze stąd książki, bo niektóre nie są takie zbyt ładne.
Gotowe.
W moich ulubionych kolorach.
Tylko zapalić. Ale
Możecie pisać, w jakich komentarzach jest taki wasz ulubiony kolor, ale nie musicie.
gotowy to?
Mhm. Mhm. Komin by się przydał.
I tutaj.
Ale chyba będzie... O, albo takie radyjko właśnie. Żeby można było posłuchać na muzyki w dzisiejszych czasach.
Ojej! Zjadłaś to całe. No nie no, nie da się jeszcze nawet sto lat.
Nie wiem, jakie dać, bo jak dla mnie to tak jest najlepsze.
Muszę jeszcze raz zrobić.
Chyba że damy to na półkę.
Przepraszam, ja nie chciałam zjeść.
No. I
Wybaczam.
tu ile ten film już trwa? A, prawie dziesięć minut, a ja mało zrobiłam. To może być to. No już, już niech coś tu będzie. To byśmy mogli dać jeszcze coś.
A więc robimy tak.
Hmm.
Gotowe. Teraz tu. I tu się. Czemu tak nagle znowu? Nie wiem.
Czekajcie.
Dobrze, przepraszam, nie będę. I sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Um.
Sto. I, i sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
I teraz tak.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
To zapakujemy, to zapakujemy, to zapakujemy, to wywalamy.
Niech żyje nam. A kto? Zazdro! Pyszne, bardzo.
No, co się tu dzieje? No.
A teraz robimy impre, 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 jej!
O, o. Później wywalamy te papierki, ale serio widzowie. Ja się coś stało.
Idziemy do basenu?
Pytanie co?
Taki urodzinowy dzień? Urodzinowy, no tak.
No i coś mi się dzieje właśnie z tą boką, bo mój tata, którego zrobiłam, po prostu go tu nie ma.
Urodzinowy dzień. Ja nie mogę w okularach do basenu iść.
Ej.
Po prostu tak się cieszę. Przepraszamy, że nie pamiętaliśmy o stole.
Okej.
Wybaczam, akurat mam strój kąpielowy teraz nowy.
Później jak będziemy robić, to wywalimy te śmieci.
No tak.
I możemy w sumie dać takie do szycia.
Elo, zobaczcie.
Żeby tu był właśnie kącik kreatywny.
Naszego biednego domu. No naszego prawdziwego, a nie tego, bo to jest nie jest nasz dom.
A, no bo muszą być takie rzeczy w domu raczej. Gdzieś, gdzie można coś zrobić sensownego.
Ale fajnie by było tu E, w domu też ma No tak, ale mi się to podoba, bo to jest muszelkowe tylko.
I może weźmiemy taki długopisika. Wywalamy.
No bardzo.
Dobra, jak na razie to dobrze ten dom wygląda. No i poczekajcie widzowie, to trwa dwanaście minut.
Zanurkowała. Ale nie, ona poleciała tam daleko.
Nie wiem, czy możemy już zrobić górę.
Boże.
Możliwe, że będzie part dwa.
Tam daleko da się wejść?
No to...
No tak, ona zanurkowała tak daleko.
No to pa i widzimy się w part dwa meblowania domu.
A umiem
Bye!